Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym dniu na wyspie Koh Phangan. A ja Wam chcę pokazać, jaki mamy fajny widok po wstaniu z łóżka. No super jest ten domek, naprawdę. Fajnie nam się udało. <laughs> Hello! Wyspani? No, ekstra. Tam coś się buduje chyba, tak? Czy gotowe to jest? Jakieś apartamenty? No. Widok na góry. Super miejscowa. To co? Zbieramy się pobiegać? Wszyscy gotowi? Na plażę! Woohoo! Przyjechaliśmy do Waga Bar. To jest w sumie nasz taki ulubiony bar. Bar jak bar, restauracja. Może taki beach bar. Nie ma basenu, więc jest beach bar. Jak jest basen, to jest beach club. O, taka oto różnica. Ale fajne miejsce, można sobie pochillować zaraz przy plaży. Zobaczcie z tej strony, jak to ładnie wygląda. Restauracja taka raczej średnia. Jeśli chodzi o wygląd, o kuchnię całkiem spoko. Także kokoski sobie jakieś wzięliśmy, może później też coś zjemy. No ale sami zobaczcie, jaki mamy klimacik. No, zapraszam Was na wyspę Koh Phangan, żeby doświadczyć tych pięknych miejsc, bo naprawdę warto i takie wakacje zostaną Wam długo, długo w pamięci. No co się wydarzyło?
Właśnie chciałam zamknąć torebkę, a okazało się, że to królik. No jo, poleciał.
O, nieźle. <laughs> Latający królik. Misiu, jak się bawisz? Fajna miejscówka, co? Zdróweczko, zdrowy kokos.
Jesteśmy po raz kolejny w tej miejscówce. <laughs> Nie bądź tak blisko, tak? I bardzo ją lubimy.
No, też mi się podoba. Podzielam twoje zdanie, kochana. Kolejny przystanek na mapie wyspy Koh Phangan. Jesteśmy w takiej fajnej restauracji, kawiarni <clears throat> z basenem, z leżakami. Trochę ciasno. Dużo ludzi. Pełno jest ludzi. Cały czas wszędzie w tych fancy miejscach jest naprawdę w opór. I dobrze, cieszę się bardzo, bo pokazuje to, że jednak nawet gdy jesteśmy lekko poza sezonem, to i tak tutaj sezon jest w pełni. No, centralnie basen i dookoła siedzenia, leżaki, tam jest bar, gdzie sobie siedzą, chillują, czasami w basenie. Także tak to wygląda. Polecam oczywiście. No i mamy kolejną lokalizację. Jesteśmy w takim Sound Healing Center to jest? Czy co to jest?
Tak, znaczy nie, no center, to jest healing center, czyli ogólnie takie centrum Taki healing.
Center, tak? No tak. Więc tutaj przyjechaliśmy dlatego, że jest ciekawa działka z domem do wydzierżawienia tutaj w okolicy, gdzieś po drugiej stronie. No i właśnie ją szukamy, chcemy zobaczyć.
Ale tak ci powiem między słowami dla nas, że taki healing center, ale trochę rozpierducha dookoła.
Tak? Rozpierducha, no jest. No to nic, ale to nie chodzi o ten healing center, tylko chodzi o lokalizację tego domu, że jest, to jest ogólnie dobra lokalizacja na tej wyspie.
No ja wiem.
Zobaczymy. Kolejny przystanek to Meet Cafe. Fajna lokalizacja. Posiedzieliśmy sobie trochę, popracowaliśmy, a zrobiłem parę rolek na Instagrama. Także zapraszam Was serdecznie. Robert Samui, a Robert podkreślnik Samui. No i polecam oczywiście, fajna miejscówka, trochę głośno, ale tak na chwilę, żeby wpaść, coś porobić, to oczywiście pełno tego jest tutaj. To jest w ogóle fenomen tej wyspy. Poszliśmy sobie na spacer i wchodzimy właśnie w taką sztuczną, nie wiem czy sztuczną plażę, być może ona tutaj tak się sama uformowała, ale jest trochę wyżej niż woda i jak jest trochę więcej wody, naprawdę to spektakularnie wygląda, jak można sobie wejść tam kilkaset metrów w głąb morza. No dotarliśmy wreszcie do domu. Kurczę, powiem wam, że intensywny ten dzień. Tak wiecie, trochę tu, trochę tu. Młody zmęczony, bo no nie wyspał się dzisiaj, nie wiem czemu, może nowe miejsce, różnie to bywa. No ale dobra, generalnie trochę pospał, my popracowaliśmy, porobiłem fajne materiały. No i teraz przyjechaliśmy na chwilę do domu, zobaczcie. Tak sobie siedzę. Piękny jest ten dom, jeszcze o tej godzinie, jak słońce zachodzi, jest taki półmrok, te światła robią robotę, no. Także takie detale generalnie właśnie jak ta roślinność, no to dla mnie będą mega priorytetem, żeby to zrobić w każdej naszej pięknej willi. A dzisiaj jedziemy jeszcze do Shivari. To jest coś takiego jak Aum, ale inny troszeczkę klimat, też fajny boho, jakieś kręgi, tam tańce intuicyjne i cała reszta, więc jestem mega tego ciekawy. Nie byłem generalnie wcześniej na takich rzeczach, więc otwieram się na nowe i chcę poznać ludzi też, którzy praktykują różne fajne rzeczy. Chcą się dzielić tym przede wszystkim, a jestem ciekawy zawsze tego, żeby spróbować zobaczyć, jak się też będę z tym czuł. Polecam Wam serdecznie przede wszystkim bycie otwartym, ciekawym świata, nie szukającym sobie wcześniej wymówki, że nie, nie chcę, bo to głupie, bo się wstydzę, bo się boję, bo coś tam, po prostu wchodzić, przechodzić, zrobić krok do przodu, później człowiek się super czuje. Cieszy się z tego, że po prostu zrobił coś, czego nie robił wcześniej, mimo tego, że było to niewygodne, ale przez to, że robimy rzeczy, które są niewygodne, rozwijamy się na co dzień, uczymy się, a to jest coś, co mi daje najwięcej energii na co dzień.
Witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Mamy piątek rano. Ja jestem trochę zgrzany, ale byliśmy pobiegać, jesteśmy już na Haad Yao. Dopiero co przyjechaliśmy, przebiegnęliśmy w jedną, w drugą stronę. Jak to co dzień, nasza rutynka. Idę po wodę do sklepu. Dobrze jest otwarty. No i zaczynamy zaraz sesję oddechową. Później jedziemy do takiego sklepu organicznego kupić sobie na śniadanie jajeczka od pani takiej lokalnej. Mamy ją z polecenia. No i cóż, później o 11 mamy zajęcia pilatesu. Pierwszy raz w ogóle w życiu idę na pilates, więc mega jestem ciekawy moich zakwasów <laughs> w dniu jutrzejszym. Także serdecznie Was zapraszam na kolejny dzień, ale już ostatni w tym vlogu, bo dużo się działo, więc też nie chcę, żeby one były, wiecie, po godzinie albo więcej. Przyjechaliśmy do sklepu z organiczną żywnością. Tutaj się zaopatrujemy przez nasz wyjazd. Mamy różnego rodzaju herbatki. Przyjechaliśmy po jajka, ale w sumie hitem to są płyny do mycia naczyń, do mycia podłóg, różnego rodzaju mydła. Wszystko jest ręcznie robione. No i w ogóle myślę o tym, żeby tutaj z tą panią nawiązać współpracę, żeby w naszych właśnie obiektach też były wszystkie rzeczy naturalne, zgodne z harmonią, tak jak oczywiście wszystko w Harmony Life. Będziemy to testować, sprawdzać, ale jesteśmy zachwyceni ogólnie jakością tych produktów. No i przede wszystkim ważne jest to, że one są po prostu naturalne. Nie ma żadnej chemii. Wszystko jest, na przykład płyn do naczyń jest na bazie octu i jakichś tam innych środków. Wszystko oczywiście naturalne. A ta pani też organizuje tutaj różnego rodzaju spotkania, właśnie w jaki sposób sobie to swoje życie polepszyć, żeby no przede wszystkim było naturalne i bliższe, zgodniejsze właśnie z naturą. No właśnie zaczynamy zajęcia pilatesu. Pierwszy raz w moim życiu, więc ciekawy jestem, jak wyjdę porozciągany. Mam nadzieję, że mi się kolana w drugą stronę nie odwrócą. Po pilatesie jeszcze szybka siłka. <laughs> No i później jeszcze chcemy ice bath zrobić. Znaczy saunę oczywiście i ice bath. Także lecimy szybką serią. Zobaczymy, co dalej się wydarzy dzisiaj. Stwierdziłem, że jednak zajęcia pilatesu nie do końca są dla mnie. Może akurat te, bo były z piłką, No i nie było klimatyzacji, spociłem się i powiem wam, że trochę była walka z tą piłką, żeby ją utrzymać, więc nic przyjemnego. Poćwiczyliśmy chwilę na siłowni, teraz mieliśmy spotkanie w Prime z taką pośredniczką tutaj lokalną odnośnie gruntów, bo szukamy właśnie takiego mniejszego gruntu pod te dwie kopuły, które będziemy robić, tam około 8 metrów. I później jak znajdziemy tą działkę, postawimy te dwie kopuły testowe, no to szukamy taką dużą, między 7 a 10 rajów, czyli spora, powyżej hektara. No ale pierwsze musimy to potestować, nie? Więc widzieliśmy się z pośredniczką, zebrała od nas informacje, teraz szybki obiadek i lecimy na spotkanie właśnie zobaczyć jedną działkę od kogoś innego, ale no myślę, że może być coś fajnego. Zobaczymy, czy się uda dogadać jakieś lepsze warunki cenowe. I jeszcze tak na szybko robimy pranie. Niedaleko w sumie jakieś 3 minuty od domu znalazłem taką pralnię. Czy w ogóle to nie wiem, czy wiecie, ale w Tajlandii jest taka kultura, może <laughs> by tak było powiedzieć, że ludzie po prostu piorą swoje ciuchy w takich automatycznych pralniach na zewnątrz. Nie wiem dlaczego. My generalnie jak się wprowadziliśmy, to od razu kupiliśmy pralkę. Jest to niewygodne, no. Wiecie, dużo czasu marnuje się na to, żeby, wiecie, zebrać, przyjechać, wyprać, wysuszyć. No nie, to zdecydowanie nie dla mnie, więc tutaj na Koh Phangan wyjątkowo, no bo jesteśmy na te kilka dni, więc sobie bierzemy w tych pralniach, ale zauważyłem, że Tajowie normalnie na co dzień generalnie z tego korzystają. Klasyczne pralnie wyglądają właśnie tak, że mamy mnóstwo pralek, one są przerobione, skonfigurowane w taki sposób, żeby po prostu działały automatycznie. Wrzuca się 50 batów, 40 minut się pierze. Później mamy suszenie. Tutaj sobie można dokupić jeszcze środki czystości, jak nam braknie. No i oczywiście takim nieodzownym elementem jest rozmieniarka <laughs> do banknotów na drobne właśnie, bo tutaj się wrzuca się po prostu drobne, drobne pieniądze, tam 10, po 10, po 10 batów generalnie. No, także tak to wygląda, moi drodzy. Wracam na chatę, bo 40 minut się będzie prało i nie polecam korzystania <laughs> z pralni, jeśli będziecie tutaj dłużej mieszkać. W drodze do Aum jeszcze zatrzymaliśmy się w takiej bowlowej restauracji.
Bardzo dobre opinie.
Bardzo dobre opinie, bardzo dobre ceny, bardzo healthy.
Bardzo healthy.
Tutaj wam wszystko przetłumaczyłem, bo nie wiem, czy byłoby dobrze słychać. Ja sobie wziąłem takiego właśnie wybierańca. Kilka składników, dużo zielonego, jest tuńczyk. Zaraz po jakieś sosy idę, kokos. I zaraz startujemy do Aum. Fajnie, już nie możemy doczekać, nasza ulubiona miejscóweczka.
Moi drodzy, witam Was serdecznie, oficjalnie w Aum. Piątek wieczór, zaczynamy piękną imprezkę. Oczywiście bez alkoholu. <laughs> Wiadomo, tak dla przypomnienia, ja nie piję już 2 lata, także czysta zabawa, sauna, ice bath. No, super towarzystwo. Może ziółko zapalimy dzisiaj. O, to będzie coś dobrego na pewno. Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Mamy sobotni poranek, godzinę 8. A my przyjechaliśmy do takiej indyjskiej restauracji na śniadanie. Zobaczymy, czy to dobry wybór. Fajnej lokalizacji, tutaj przy King Hong niedaleko. Nie wiem, czy kojarzycie, pewnie jeszcze nie. No, my generalnie wczoraj skończyliśmy imprezę koło godziny 11, jeszcze wróciliśmy na chatę, pogadaliśmy i poszliśmy spać. I dlatego jesteśmy dzisiaj wcześnie na nogach, wyspani. Odpuszczam sobie dzisiaj bieganie, bo po wczorajszym biegu czułem kolano i faktycznie wiele lat temu, jak biegałem jeszcze w Polsce, to też miałem taki problem właśnie, że chwilę pobiegałem i kolano gdzieś tam mi pobolewało. Więc dzisiaj robię sobie chill, kupię sobie maść tygrysią i no, i zobaczymy. Myślę, że będzie dobrze. I w sumie dzisiejszy dzień taki <clears throat> jest też raczej chillowy, na spontanie. Coś na pewno Wam fajnego będę chciał dzisiaj pokazać, jakieś plaże chcemy odwiedzić. Właśnie teraz to śniadanko i zobaczymy na spontanie. Także serdecznie Was zapraszam na kolejny dzień na wyspie Koh Phangan, ale się jaram, naprawdę jest pięknie. Objechaliśmy wyspę dookoła, można by tak było powiedzieć, że dookoła, bo w sumie no nie można jej tak bezpośrednio objechać jak Samui. Powiedzmy, że w pół jest taka trasa fajna. A my przyjechaliśmy teraz do Gai, to jest taka kawiarnia tutaj niedaleko portu. Czekam, aż się otworzy taki mój ulubiony sklep Awa się nazywa, z ciuszkami takimi, wiecie, etnicznymi, luźnymi, wyspiarskimi. Bardzo, bardzo mi to pasuje. I sobie tu właśnie siedzimy, chillujemy, czekamy, aż się otworzy, bo jest przed 11 jeszcze. Kupię tą koszulkę, bo no, z jednej strony nie wziąłem, z drugiej strony też sobie chcę coś kupić, no i na spotkanie pasuje jakąś koszulę mieć. A więc na pewno. Później to spotkanie, po spotkaniu z Pawełkiem się widzimy na chwilę i jedziemy dalej eksplorować wyspę, więc dzisiaj fajnie, bo będę Wam pokazywał przebitki właśnie z trasy, jak sobie jeździmy, zwiedzamy, piękna pogoda jest. A misiu kochany, jak Ci się podoba dzisiejsze podróżowanie?
Leniwy.
Lazy dzień dzisiaj, tak?
Tak, leniwy dzień.
No, dzisiaj w ogóle nie byliśmy biegać, dlatego że po wczorajszych biegach lekko czułem kolano, tak jak wam wspominałem, więc kupiłem sobie maść tygrysią, posmarowałem sobie i sobie odpoczywamy. Więc dobrze sobie po prostu zrobić taki jeden dzień na regenerację. Wiecie, stare kości już tak jest. No, ja też całe życie nie biegałem, mimo że codziennie. Raz na jakiś czas się wybierałem. No i jednak gdzieś tam, wiecie, moje stawy nie ogarniają kapun kap. A właśnie kawka przyszła. Kawka, herbatka, dokładnie, tak jak się mówi. Matcha i tak powiem wam, że co kawiarnia to inny smak. Mam swoich faworytów tutaj. W Dotsie tam jest też bardzo dobra kawa. No i w Prime oczywiście. Polecamy. Tutaj zobaczymy. No i udało się, małe zakupki zrobione. O, taką sobie fajną koszuleczkę kupiłem tutaj. W ogóle piękny jest ten sklep. Wchodzicie, mnóstwo kadzidełek się pali. Bardzo ładna odzież. Pokażę wam tak tylko na szybko jeszcze. W ogóle w jakim klimacie ona jest. No, także i damskie, i męskie. Także polecam serdecznie. Nazywa się Awa. Awa? Awa, Bohemik. Tak się nazywa. Co tam, kochana? Tam jeszcze jeden sklep jest podobny, nie?
Tak, bo tutaj ta para, co ma ten sklep, to też ma właśnie ten sklep tutaj.
Tak.
I tu jest jakaś exclusive menwear.
Okej. No to przyjdziemy później, bo to od której?
No później, bo to o 12 dopiero, czy tam 11.
Od 12. No, przyjdziemy, przyjdziemy.
Nie no, jest po 11.
Fajnie, ja zadowolony jestem bardzo.
W dalszej części dnia wybraliśmy się na przejażdżkę po dżungli. Chłopaki mają krosy, my naszym X-Maxem. Jedziemy w stronę Waterfall. W ogóle jak patrzycie na mapę Koh Phangan, to po prawej stronie, w stronę powiedzmy tak jak patrzycie na Haad Rin, to do góry jest dżungla. Tam się po prostu jedzie taką piękną trasą. I z tej trasy skręca się w prawo, nie wiem w którym dokładnie miejscu, ale jest znak na Waterfall. 4 km się taką drogą jedzie, która nie do końca jest taka perfekcyjna. To akurat jest betonowa przez kawałek, ale tak to jechaliśmy taką utwardzoną, więc całkiem spoko. Nasz motor sobie dobrze daje radę, ale są takie fenomenalne widoki, kochani. Jestem tak podekscytowany. Wow, to są najpiękniejsze widoki w ogóle, jakie kiedykolwiek widziałem, jeśli chodzi o dżunglę, o skały, o morze, o ten krajobraz. No coś pięknego. Wiem, że kamera tego nie odda w 100%, ale macie chociaż zajawkę tego wszystkiego. Jak tam wyprawa? Kierujesz dzisiaj? Jesteś szoferem, driverem? Fajna wycieczka po dżungli, co? No, też mi się podoba. Jechaliśmy właśnie do Parku Narodowego, który jest też w tej części wyspy. Powiedzmy, że tak patrząc na mapę, to po prawej stronie jest taka ładna, piękna, piękna plaża. Zobaczcie w ogóle, jaką miejscówkę mamy. Sobie przyszliśmy coś zjeść z całą naszą ekipą. Podziwiamy widoki, podziwiamy dżunglę, no i tą zatoczkę z tą piękną plażą. No, trochę zmęczeni jesteśmy, bo tam pokręciliśmy się po tej drodze, było dość intensywnie. No, teraz coś zjemy, odpoczniemy chwilę i będziemy wracać w stronę naszego miejsca zamieszkania. No, a ta nasza miejscówka dzisiaj wygląda tak. Pieseł. Fantastyczna pogoda dzisiaj. Drodzy, ale trafiliśmy. Jesteśmy na Haad Rin i dzisiaj jest Full Moon Party, kochana!
Tak.
Znowu impreza!
Znowu impreza, trochę w innym klimacie.
<laughs> W innym klimacie, dokładnie, ale chcieliśmy, w sumie fajnie, że to w ogóle doświadczymy i zobaczymy, jak to wygląda. A na chwilkę na pewno zostaniemy, coś zjemy, popatrzymy trochę na ludzi, jak się bawią, ale bardzo, bardzo dużo, naprawdę. Słyszałem, że to są momenty, kiedy ta wyspa po prostu nie ma w ogóle miejsc noclegowych. Grubo.
A my jesteśmy na śniadanku w Gler. Tak to wygląda. W ogóle to jest jakiś taki mały resort. Jest basenik, są pokoje, jest pies. I mamy plażę. Nie, to nie jest plaża. W sumie woda się cofnęła, jest odpływ i tak wygląda, jakby była plaża, ale zaraz po drugiej stronie drogi jest morze. Także bardzo, bardzo fajny klimat taki właśnie, żeby sobie coś zjeść, pochillować, kawkę wypić. Zobaczcie, jesteśmy na plaży Hin Kong. Przyjechaliśmy na naszą Secret Beach, plażę. Nie ma jeszcze nikogo. Cisza, spokój. Młody gra w piłkę. Zobaczcie, jak pięknie. No, tu sobie pochillujemy przez część dnia, a później pojedziemy na miasto, bo tam się zaczyna gruba zabawa na wieczór. Zabawa w Songkran. Także, moi drodzy, będzie dzisiaj zarąbiście. W ogóle mega się cieszę, bo to jest, wiecie, taki powrót do dzieciństwa. W Polsce pamiętam, jak byłem mały, to też biegaliśmy z wiaderkami, biegaliśmy z workami z wodą i laliśmy się wodą, a później to tak wszystko, wiecie, gdzieś się zatarło. Wszyscy się zestarzeli, nikt tego nie podtrzymuje w Polsce. Wszyscy się obrażają na siebie, jak się obleją wodą. A tutaj w Tajlandii jest naprawdę taki ogień. Super, bardzo się cieszę, że tutaj jestem. No. No i kręcimy się dalej po okolicy. Jesteśmy w takim pięknym miejscu, może kojarzycie z poprzednich vlogów, gdzie jest taka obok wysepka, która jest bezludną wyspą, można by tak było powiedzieć. No a my przyjechaliśmy sobie coś zjeść, moi drodzy, sobie tak trochę tutaj w cieniu stanę, <clears throat> bo grzeje naprawdę dzisiaj dobrze. Posiedzieliśmy na tej fajnej plaży, pogadaliśmy, poplanowaliśmy. No i teraz generalnie skupiamy się bardzo mocno nad projektem kopuł naszych geodezyjnych. Będziemy robić na razie testowe dwie, ale będzie cały ośrodek właśnie taki piękny, zbudowany z kopuł przeszklonych i do tego właśnie aktualnie przymierzamy się, aby wybrać dostawcę drewna tekowego. Jest to najlepsze, najtrwalsze, najdroższe drewno tak naprawdę, szyby. Okna będą trzyszybowe z najlepszym gazem, z folią UV, klejone, wszystko generalnie po to, żeby było bezpiecznie, żeby było trwałe i żeby było chłodno, oczywiście w miarę możliwości, systemy zacieniania, różne modele też tam wymyślamy, także no, jest to robić. A tymczasem właśnie korzystamy sobie <laughs> dalej z pięknych uroków tej wyspy. Jest naprawdę tak grubo, uwielbiam to miejsce. No, będę Wam co jakiś czas przemycał te informacje też, prawda, co tutaj robimy, bo wiadomo, odpoczywamy, ale to nie to, że wiecie, siedzimy i gramy w gry, tylko gramy w gry zwane życiem i sobie planujemy Strategię na to, jak zrobić coś pięknego, fajnego, a przy tym oczywiście też dobrego biznesowo.
Your Mona Lisa watching me walk past. I put the me inside your camera flash. Take a picture, I make you wanna make it last. Spending your time on me like cash, running your heartbeat way too fast. Pretty like a star when the beat is baby. Call me maybe, I might let you, I might let you wear me. Put me on top like a cherry. I'ma go round like a Mary. I'm so good, you gotta see me to believe me. If we're talking hot, it's very. If we're talking yours, it's barely. I'm so good, you gotta see me to believe me. One look at me, you never leave me. You gotta see me to believe me. I'm different than the girls you know. Making the whole entire world go slow motion. And I'm never going home alone. I got options to fill up the ocean. Got too much. When the beat is baby, call me maybe. I might let you, I might let you wear me. Put me on.